<clears throat> Cześć moi drodzy, ostatnio miałem przyjemność uczestniczyć w wydarzeniu, które skupiało rozmaitych przedstawicieli branży gier wideo. Jest to o tyle istotne wydarzenie, że jesteśmy w pewnego rodzaju punkcie zwrotnym, przynajmniej mam nadzieję, kiedy zaczynamy mówić o tym, jak powinniśmy odpowiednio zagospodarować przestrzeń gier, graczy i gdzie powinniśmy się znaleźć, jak to rozpatrywać, również z punktu widzenia kooperatywności konkretnych jednostek tworzących szeroko pojętą strefę grową, jak i ujednolicenie kwestii legislacyjnej byłoby bardzo w tym wypadku istotne. I dlaczego o tym mówię? Ponieważ sam ten projekt będzie trwał jeszcze długo, będzie on polegał na tym i polega na tym, bo już jest oczywiście w czasie trwania, by z różnych kategorii naszej branży, z różnych segmentów owej, zbierać charakterystycznych przedstawicieli mogących zmienić nieco postrzeganie naszego rynku również w optyce państwowej ma tam miejsce, ale również, co istotne, chodzi o to, żeby te osoby, które zazwyczaj ze sobą wcześniej siłą rzeczy nie rozmawiały, nie kontaktowały się ze sobą, bo są przedstawicielami innych segmentów rynku, były w stanie wypracować odpowiednie narzędzia komunikacyjne, które umożliwią im dalszy dialog. Oczywiście temat jest bardzo szeroki. Jeżeli będzie Was on interesował, moi drodzy, to ja postaram się go jak najszerzej popularyzować. On tylko teoretycznie wydaje się hermetyczny. Tak naprawdę, moi drodzy, jeżeli chodzi o kwestie takich podstawowych kwestii, których, na których mi by zależało, to przede wszystkim to, co wydaje się dla nas rzeczą oczywistą, a wcale oczywistą dla ogółu nie jest, czyli to, żeby gry wideo były traktowane jako kultura i sztuka. W tym momencie gry wideo podlegają pod Ministerstwo Cyfryzacji i zauważam, że możliwe, że to jest odpowiednie miejsce, natomiast jeżeli chodzi o to, jakich mieliśmy sponsorów medialnych, jakich mieliśmy merytorycznych uczestników ostatniego dialogu, znalazło się tam też Ministerstwo Kultury i Dziedzictwa Narodowego. W związku z tym to też są bardzo istotne informacje i takie przebiśniegi tego, że rzeczywiście zaczynamy mieć styczność z postrzeganiem gier wideo nie jako zabawy, tylko czegoś rzeczywiście znacznie, znacznie istotniejszego. I to zarówno pod względem kulturowym, jak i również finansowym, bo zazwyczaj jednak drugi argument powoduje to, że na pierwszy uwagę się zwraca, bo niestety pragmatyzm systemowy jest taki, że wszystko musi się opłacać. Niemniej warto by Myśleć też o tym, jak osiągnąć konkretnego rodzaju cele względem dotarcia do nowych odbiorców i zmianę optyki tego, jak postrzegana jest nasza pasja, również za pośrednictwem ujednolicenia charakterystycznej komunikacji i wcześniej wspomnianych kwestii legislacyjnych. Chociażby przez to uda się potem osiągnąć efekty, które, mam nadzieję, będą owocować tym, że osoby z naszej branży będą w stanie odbierać charakterystyczne nagrody państwowe, tak żeby być w stanie dostrzeżonym przez znacznie szersze grupy powiązane z szeroko pojętą kulturą i sztuką. E, przyznam, że mi indywidualnie chodzi o Glorię Artis, bo jest to nagroda, której nikt z naszej branży jeszcze nie otrzymał i wydaje mi się, że naprawdę już najwyższa pora na to, żeby ktoś z naszych przedstawicieli był w stanie otrzymać. Bardzo klarowny sygnał też dla całej branży by to był i dla całego systemu, że gry wideo to medium, z którym należy się liczyć i należy go postrzegać w charakterystyczny, w konkretny sposób. Taki, który wiąże się ze sztuką i z kulturą. Jak na razie mam wrażenie, że jesteśmy postrzegani jako taką rozsypaną grupkę albo, albo nerdów, albo specjalistów, albo jakichś twórców gier, jakichś informatyków, jakichś geeków, którzy mówią o tych grach, a nikt tak na za bardzo nie wie, o co nam chodzi. Ba, idąc dalej, e, mam wrażenie, że nawet my sami czasami mamy problem z komunikacją wewnętrzną między nami, e, co obawiam się jest też prawdą. Natomiast my się ze sobą dogadamy, bo mamy taką chęć. Inicjatywa, w którą, w której brałem udział, jest tego najlepszym dowodem. Natomiast ujednolicony głos całej branży, który ma wybrzmieć systemowo, to już zupełnie inne i znacznie poważniejsze zadanie, które, mam nadzieję, będziemy w stanie zrealizować. Również oczywiście za pośrednictwem Waszej pomocy, ja mam nadzieję, że również ja dołożę swoją cegiełkę do tego wszystkiego już w pewnym stopniu. Na szczęście moje starania były zauważone przez środowiska akademickie, ponieważ zostałem zaproszony, za co bardzo dziękuję, do rozmów tego typu. Natomiast to dopiero początek drogi, moi drodzy. Liczę na to, że będziemy w stanie osiągnąć bardzo wiele. Sam będę mm, stale informowany na temat tego, jakie są postępy względem prowadzenia dalszych rozmów między twórcami gier a mm, sektorem kulturowym, kreatywnym i szeroko pojętym gamingiem. Te badania cały czas trwają, te rozmowy cały czas są przeprowadzane, a potem konkluzje też będą nam demonstrowane. W związku z tym, jeżeli wyrazicie chęć, ja również tymi informacjami z Wami będę się dzielił. Mam nadzieję, że temat wydaje Wam się tak samo interesujący, jak wydaje się interesujący on mnie. Myślę, że to jest jeden, jedna z najważniejszych kwestii, nad którą powinniśmy się obecnie skupiać. Do zobaczenia. Dziękuję Wam za bar- bardzo za uwagę i oby do rychłego na giełdach, muzeum, no i wszystkiego tego, co robimy wspólnie, na wszystkim tym, co wspólnie kreujemy. Trzymajcie się. Cześć.